To jest historia sukcesu, historia sukcesu jakiegoś myśli politycznej po osiemdziesiątym dziewiątym roku, e, którą warto docenić e, jako nasz autentyczny e, taki państwowy dorobek. Bardzo dobre z różnych powodów. Raz czysto takich e, logistycznych, ponieważ jest bardzo dostosowany do tego typu imprez w sensie profesjonalnym, ale też jest dobre z racji pewnej historii tego miejsca, historii gospodarczej tego miejsca i historii związania z Poznaniem. To wszystko składa się na jakiś bardzo konkretny element historii samorządności też, pewnego myślenia o gospodarce, o samorządności, o, o, o odpowiedzialności za lokalne kwestie, ale także z takim dużym rozmachem, oddechem, oknem na świat. No i to jest takie symboliczne, oprócz czysto spra- sprawnościowych kwestii, które trzeba oczywiście doceniać, bo, bo sprawne zorganizowanie takiej imprezy też jest dużym wyzwaniem, to historia tego miejsca jest bardzo adekwatna do rodzaju uroczystości, którą obchodzimy. Przede wszystkim kojarzę z to, to centrum jako coś, co rzeczywiście było symbolem styku polskiej gospodarki z gospodarką światową w czasach mniej sprzyjających temu. No i powodzenie tego rozrastania się tych targów, przecież stoimy w obiekcie nowym w zasadzie, jest kwestią pewnej stałości, stabilności naszej, naszej gospodarki, tego kierunku, pewnej, pewnej pewności. No i ja z tym przede wszystkim utożsamiam targi poznańskie jako firmę. Wydarzenia targowe, ja akurat nie, nie funkcjonuję w takim obszarze, w którym było tym moim częścią mojego życia zawodowego, ale te wszystkie z ostatniego roku, one się odbijają takim echem w, w pewnych periodykach gospodarczych, że czuję się, że to jest istotne życie gospodarcze tutaj. No, dorobiliśmy się różnych centrów handlowych w Polsce i też jest to trochę dorobek i wzór poznański, co tu dużo mówić. Każdy się przyrównuje do Poznania. Poznań jest takim benchmarkiem tego i okazuje się, że nie jest samolubny. <laughs> Więc no, to jest moje, moje własne postrzeganie tego w kontekście takim bardzo ogólnopaństwowym.